Alain Prost, Mika Hakkinen i Mark Webber. Co łączy wyżej wymienionych kierowców? Umiejętność dobrania odpowiedniego momentu do zejścia ze sceny. Do tego grona moglibyśmy dołączyć również Nigela Mansella, gdyby nie fakt, że Brytyjczyk dołączył w 1995 roku do McLarena i ten epizod jego kariery, delikatnie mówiąc, nie był zbyt udany. I to właśnie o tego typu kierowcach będzie dzisiejszy odcinek. Kierowcach, którzy odeszli w cieniu swych wielkich osiągnięć, a mogli zrobić to wcześniej i odejść w blasku chwały. Witajcie! Kłania się Wam Jakub Press i zaprasza na kolejny odcinek, w którym prześwietlimy sylwetki kierowców, którzy starali się oszukać datę ważności. Być może niektórzy złapią się teraz za głowę, ponieważ Mario Andretti pod koniec 1982 roku całkiem nieźle wywiązał się z roli zastąpienia kontuzjowanego Didier Pironiego. W końcu zdobył pole position do Grand Prix Włoch, które ukończył na trzecim miejscu, a w ostatniej rundzie na parkingu przed Caesar Palace liczył się w walce o punkty aż do awarii zawieszenia, wcześniej prawie wyrzucając z wyścigu Keke Rosberga, mistrza świata z tamtego sezonu. Mario rozpoczął profesjonalną karierę kierowcy wyścigowego w 1964 roku w serii USAC. Już w drugim sezonie sięgnął po mistrzowski tytuł, który zresztą obronił, w międzyczasie zajmując trzecie miejsce w Indy 500. Najistotniejsze w wyścigu na Indianapolis z 1965 była jednak możliwość spotkania Colina Chapmana, który wraz z Jimem Clarkiem podjął trzecią i wreszcie skuteczną próbę podbicia Indy 500. Mario wykorzystał okazję, by porozmawiać z szefem dominującego wówczas w F1 Lotusa i opowiedział Chapmanowi o swoich planach oraz ambicjach. Od legendarnego inżyniera usłyszał, by zadzwonił, gdy będzie gotowy. Swą gotowość Andretti zgłosił Chapmanowi w sezonie 1968, rok po zwycięstwie w wyścigu Daytona 500. Pierwotnie miał wystąpić już w Grand Prix Włoch, jednak po kwalifikacjach, w których zajął 10. miejsce, nie został dopuszczony do startu. Dlaczego? Bynajmniej nie miało to związku z samym weekendem we Włoszech. Tuż po czasówce Andretti poleciał do Ameryki na wyścig Hoosier 100, zaliczany do klasyfikacji USAC. Start w nim naruszał przepisy wyścigów Grand Prix, które zabraniały zawodnikom startu w dwóch różnych wyścigach na przestrzeni 24 godzin. Pierwszy występ Mario Andrettiego w Formule 1 przypadł więc na rodzimym obiekcie Watkins Glen. Mario zszokował cały padok, sięgając po pole position. Najbliżej pokonania Amerykanina byli dwaj Brytyjczycy, Jackie Stewart i Graham Hill, kolega Andrettiego z Lotusa i mistrz świata z tamtego roku. W wyścigu Mario nie mógł odpędzić się od kłopotów. Najpierw uszkodził skrzydło, a potem jego samochód dotknęła awaria sprzęgła, przez którą musiał się wycofać. W następnym roku Andretti otrzymał jeszcze trzy szanse w Lotusie, jednak zespół Chapmana nie posiadał już najlepszej konstrukcji. Amerykanin rozpoczął więc tułaczkę.
W latach 1970 i 1971 jeździł dla Marcha, dla którego zdobył 1 trzecie miejsce i Ferrari, w którym odniósł pierwsze zwycięstwo w F1. Do 1975 roku to by było jednak na tyle z sukcesów i to nie tylko w F1, bo Andretti kontynuował starty w serii USAC, gdzie co prawda triumfował i plasował się na podium, lecz tylko w pojedynczych rundach. W 1976 roku Mario niespodziewanie powrócił do Lotusa jako syn marnotrawny. Zespół Colina Chapmana przeżywał wówczas kryzys, a sam Andretti na początku sezonu przeniósł się jeszcze na dwie rundy do zespołu Parnelli Jones Racing. Przez pierwszą połowę sezonu Lotus zawodził, jednak odzyskał formę pod koniec zmagań. W ostatnich 5 wyścigach Mario dwukrotnie zajął trzecie miejsce i wygrał wyścig na koniec sezonu na Fuji. Kolejna kampania wyszła jeszcze lepiej i choć Lotus miał spory problem z niezawodnością, to w pierwszych 9 wyścigach Andretti triumfował 3 razy, tracąc po Grand Prix Francji punkt do lidera mistrzostw Nikiego Laudy. Po rundzie w Dijon Mario zaliczył jednak serię 4 wyścigów bez punktów i finalnie zajął trzecie miejsce w mistrzostwach. Rok 1976 i 1977 okazały się jedynie wstępem do sezonu życia Amerykanina. Mając 38 lat na karku, Andretti został mistrzem świata, a Lotus 79 autorstwa Colina Chapmana okazał się bezkonkurencyjny. Mistrzostwo nie było jednak w pełni świętowane, bowiem w wyniku wypadku na Monzy w 1978 roku zginął drugi kierowca Lotusa, Szwed Ronnie Peterson. Wydawało się, że Andretti podąży drogą Jackiego Stewarta i po mistrzowskim sezonie, okraszonym stratą przyjaciela, odejdzie z Formuły 1. Amerykanin postanowił jednak podjąć próbę obrony mistrzowskiej korony, która zakończyła się klęską. Mario zgromadził w całym sezonie 14 punktów i zajął dopiero 12 miejsce w mistrzostwach. W kolejnych dwóch latach było jeszcze gorzej, bo Andretti zdobył dla Lotusa i Alfy Romeo łącznie 4 punkty. Amerykanin opuścił Formułę 1 w cieniu, choć z jego perspektywy winny był tutaj tak zwany efekt przypowierzchniowy.
Samochody robiły się absurdalne, naprawdę prymitywne, bez żadnych ruchów zawieszenia. To była jazda za pomocą przełącznika bez potrzeby jakiejkolwiek delikatności. To sprawiło, że opuszczenie Formuły 1 było dla mnie o wiele łatwiejsze.
Jak wspomniałem na początku, mistrz świata z 1978 roku powrócił do F1 na koniec sezonu 1982, ratując trochę swój wizerunek, jednak nie były to jego jedyne rundy w tamtym roku. Na początku kampanii wystartował w barwach Williamsa na Long Beach, gdzie zajął 14. miejsce w kwalifikacjach i odpadł z wyścigu na 19. okrążeniu ze względu na uszkodzone zawieszenie. Przypomnę tylko, że był to mistrzowski Williams.
Austriak zadebiutował w Formule 1 w zespole March w 1971 roku w domowej rundzie w Spielbergu, by już na następny sezon wykupić w zespole Maxa Mosleya miejsce na pełen etat. Niki powtórzył to zresztą w kolejnym roku, gdy przechodził do BRM, w którym zdobył pierwsze punkty w karierze. Przebojowa jazda w połączeniu z ogromną wiedzą na temat samochodów wyścigowych i z pomocą Claya Regazzoniego, partnera z BRM, doprowadziły Austriaka do Ferrari. Choć początek relacji z najsłynniejszym zespołem w historii F1 wypadł średnio,
It's a Ferrari! It's a shitbox!
stajnia z Maranello z Laudą na czele wróciła do wygrywania. W sezonie 1974 Włosi powrócili do walki o mistrzostwa, jednak Regazzoni na finiszu zmagań uległ Emersonowi Fittipaldiemu. Rok później to już McLaren patrzył na plecy Ferrari, a szczególnie bezkonkurencyjnego Laudy, który przypieczętował tytuł na Monzy. Dla Nikiego nie był to jednak rok idealny, bo w pierwszych czterech rundach zdobył ledwie 5 punktów. W kolejnych 10 z kolei tylko dwa razy nie stanął na podium, odnosząc w tym czasie 5 zwycięstw. Nad drugim Fittipaldim miał 19,5 punktu przewagi, co pozwoliło w pakiecie zwyciężyć Ferrari w klasyfikacji konstruktorów. Na horyzoncie pojawił się jednak stary znajomy. Do równorzędnego McLarena dołączył James Hunt, który po wycofaniu się Lorda Hesketha musiał walczyć o utrzymanie się w F1. Pomimo wielu wątpliwości przed rozpoczęciem kampanii 1976, Hunt okazał się strzałem w dziesiątkę. Wbrew niesprzyjającej fortunie i sprzeciwom Ferrari, James sięgnął po Mistrzostwo Świata, pokonując o jeden punkt Nikiego Laudę. Austriak z kolei miał w tym czasie za sobą i przed sobą burzliwe miesiące. To właśnie w 1976 roku otarł się o śmierć podczas Grand Prix Niemiec, a na koniec sezonu szybko wycofał się z ulewnego Grand Prix Japonii z obawy o własne życie. Żeby było ciekawiej, z wyścigu wycofać miał się i Hunt, jednak został przekonany przez menedżera zespołu, Alastaira Caldwella, by tego nie robił.
Okropna pogoda, wszyscy trochę spięci, a wyścig przekładano tak długo, jak tylko się dało, bo większość kierowców, w tym James, w ogóle nie chciała wsiadać do samochodów. Hunt wrócił ze spotkania z Bernim oraz kilkoma innymi kierowcami i stwierdził, że jest zbyt niebezpiecznie. Mieli przejechać dwa okrążenia i stanąć. Powiedziałem mu wtedy, nie wygłupiaj się, bez wyścigu nie będzie tytułu mistrzowskiego. Ścigamy się, możemy to wygrać. Wiedziałem, że kiedy kierowca wsiądzie już do kokpitu, zapomina o wszystkim innym.
Decyzja z wyścigu na Fuji kosztowała Laudę przyszłość Ferrari, mimo iż sam Enzo bronił decyzji swojego kierowcy, wskazując równocześnie, że Lauda powrócił za szybko. Była to jednak dobra mina do złej gry, o czym wiedziały wszystkie ważne osoby w zespole. Austriak już sezon później zdobył swój drugi tytuł mistrza świata, jednak jego dni w Maranello były policzone. Inna sprawa, że Lauda odszedł na własnych warunkach, co, delikatnie mówiąc, niezbyt spodobało się panu Ferrari.
Na Watkins Glen Cuoghi odebrał późnym wieczorem telefon od Enzo, który zapytał, czy zamierza zostać w zespole. Cuoghi odparł, że po powrocie do Włoch porozmawia z żoną, ale Ferrari nie pozwolił się zbyć i zwolnił go przez telefon.
Lauda był wściekły za to, jak potraktowano Cuoghiego i wyjechał do Toronto, gdzie przez 2 dni bił się z myślami w pokoju hotelowym. Następnie wysłał do Ferrariego lakoniczny telegram, w którym obwieścił, że z przyczyn zdrowotnych nie weźmie udziału w dwóch ostatnich wyścigach sezonu. Arogancja zimnego profesjonalisty, jakim był Lauda, wprawiła Ferrariego w furię. Po tym jak przez dekady traktował kierowców niczym pionki szachowe, jeden z nich postawił mu w końcu mata. Musiały minąć lata, zanim dopuścił do siebie myśl o przebaczeniu i zapomnieniu urazy.
Pisze Brock Yates w biografii Ferrari Człowiek i maszyna. Kolejne 2 lata Lauda spędził w Brabhamie, po czym zniknął z Formuły 1. Sezon 1978 był naprawdę udany i choć Niki nie ukończył aż 9 wyścigów, w pozostałych 7 za każdym razem stawał na podium, odnosząc przy tym 2 zwycięstwa, co pozwoliło zająć mu wysokie, czwarte miejsce w generalce. Kolejna kampania wyszła jednak fatalnie, a Lauda zdobył jedynie 4 punkty w 2 ukończonych wyścigach. Opuszczając F1 po raz pierwszy na rzecz pełnego skupienia się na swoich liniach lotniczych, Niki miał 30 lat. Głód ścigania nie pozwalał o sobie zapomnieć, w związku z czym Lauda wrócił do królowej sportów motorowych w 1982 roku, podpisując kontrakt z McLarenem o wartości rekordowych wówczas 3 milionów dolarów za sezon. Niewiele zabrakło, a umowa nie zostałaby podpisana. Wszystko ze względu na Marlboro, głównego sponsora McLarena, który zamierzał wycofać się z F1. Była to dość zaskakująca decyzja, bowiem w 1981 roku zespół z Woking odniósł zwycięstwo w Grand Prix Wielkiej Brytanii za sprawą Johna Watsona, który oprócz tego jeszcze trzykrotnie stanął na podium. Lauda zdołał przekonać producenta wyrobów tytoniowych, że McLaren jest w stanie wygrywać, co udowodnił już w trzeciej rundzie sezonu na Long Beach. Do końca kampanii brytyjska ekipa za sprawą Johna Watsona wygrała jeszcze 2 wyścigi, kończąc sezon tuż za Ferrari. Kolejny rok, choć rozpoczęty rewelacyjnie, nie był już tak udany, a Niki z ledwie 12 punktami uplasował się na 10. pozycji, ponownie ulegając Watsonowi. Pomimo sytuacji w mistrzostwach, to John stracił posadę, gdyż chciał zarabiać więcej od Laudy. McLaren bez zastanowienia zerwał negocjacje, podpisując swojego byłego kierowcę, Alana Prosta, aktualnego wówczas wicemistrza świata, który za swój niewyparzony język został zwolniony z Renault ledwie 2 dni po ostatnim wyścigu sezonu 1983. W połączeniu z genialną konstrukcją MP4/2 Austriak i Francuz stworzyli duet niemal idealny, wygrywając 12 z 16 rund. Tytuł po raz trzeci w karierze zgarnął Lauda, wyprzedzając o ledwie pół punktu Prosta. Z jednej strony można powiedzieć, że Alan przegrał tytuł w Monako i to na własne życzenie, lecz jest to zbyt duże uproszczenie. Warunki pogodowe w Monte Carlo w trakcie wyścigu w 1984 roku były fatalne, ale nie uniemożliwiały rozgrywania zawodów.
Wiedząc, że zbliżają się do niego Ayrton Senna i Stefan Bellof, Francuz wymachiwał do marszali, by ci przerwali wyścig. Deszcz był jednak tak samo ciężki jak na początku zmagań, więc wydawało się, że nie dojdzie do wstrzymania rywalizacji. Tymczasem prośby Prosta zostały wysłuchane, a rywalizacji już nie wznowiono i przyznano połowę punktów. Biorąc pod uwagę późniejszą dyskwalifikację Belloffa, Alain skończyłby wyścig w najgorszym wypadku na drugim miejscu, ponieważ kolejny w kolejce Keke Rosberg nie dysponował lepszym tempem. Z drugiej strony w tym czasie Prost mógł wylecieć z wyścigu, niszcząc swój bolid na bandzie, jak Lauda i Mansell, czy po awarii samochodu, a miał problemy z hamulcami. O tym, że decyzja była podjęta na korzyść Prosta, świadczy zawieszenie dyrektora toru, Jackiego Ickxa, będącego równocześnie kierowcą zespołu Rothmans Porsche w wyścigach samochodów sportowych. Jakby ktoś nie połączył kropek, szybko wyjaśniam. McLaren korzystał wówczas z silników Porsche. Poza tym Belg przerwał wyścig bez konsultacji ze stewardami. Lauda mógł więc odejść jako urzędujący mistrz świata, jednak postanowił dać sobie kolejny sezon. Niki pozostał w McLarenie, choć niewiele brakowało, by w sezonie 1985 został kierowcą Renault. O zaawansowanych negocjacjach Laudy z Renault dowiedział się Pino Allievi z La Gazzetta dello Sport.
Przyjechaliśmy w czwartek na Grand Prix Holandii. Spekulowano wtedy, że po sezonie Lauda może zakończyć starty, więc zapytaliśmy go, czy to rozważa. Odpowiedział nam: dostałem fantastyczną propozycję, nawet sobie nie wyobrażacie od kogo, oj nie. W tym momencie otworzył neseser i pokazał nam umowę, którą zaproponowało mu Renault. Przeczytaliśmy ją i to była prawda. Niesamowite.
Wspominał Włoch. Renault ostatecznie zerwało negocjacje, a za powód uznali konflikt między Laudą a McLarenem. Tak samo jak w 1979 roku, pożegnalny sezon Nikiego wypadł blado, choć tym razem Laudzie udało wygrać się Grand Prix Holandii. Z pozostałych rund ukończył tylko dwie i z dorobkiem 14 punktów na koncie zakończył sezon na 10. miejscu. Nawet pomimo wygranej na Zandvoort, Austriak mógł odejść w zdecydowanie lepszym stylu rok wcześniej. Długo zastanawiałem się, czy do zestawienia nie dodać ojca Damona, Grahama. Ostatecznie uznałem jednak, że przełom lat 60. i 70. to jeszcze był okres, gdy kierowcy po 40, pozdrawiamy Alonso i Hamiltona, byli w stanie odnosić sukcesy. Hill senior niewątpliwie przedłużył swą karierę o kilka lat i odszedł w cieniu swoich dwóch mistrzowskich tytułów, choć mógł ją zakończyć w 1968 roku, po zdobyciu drugiego tytułu, mając na karku 39 lat. Damon, podobnie jak Graham, późno rozpoczął karierę. Jego ojciec pierwszy test w samochodzie wyścigowym zaliczył dopiero w wieku 24 lat, zaś Damon w wieku 21. W przeciwieństwie do ojca rozpoczął starty od wyścigów motocyklowych i na jednośladach jeździł aż do 1983 roku, gdy do zmiany przekonała go matka.
Hill Jr. przystał na propozycję rodzicielki, a niedługo później wstąpił do Winfield Racing School we Francji, położonej tuż przy torze Paul Ricard. Brytyjczyk aż 7 lat tułał się po seriach juniorskich, zdobywając w międzyczasie drugie miejsce w Grand Prix Macau w 1988 roku, nim wreszcie znalazł angaż w Formule 3000, ówczesnego przedsionka F1. 30-letni wówczas Damon nieraz pokazywał swe umiejętności, trzykrotnie zdobywając pole position. Za tempem kwalifikacyjnym szło wyścigowe, jednak problemem nie do przeskoczenia była awaryjność bolidu. Hill zapunktował tylko w domowej rundzie na Brands Hatch, za którą zainkasował 6 punktów za drugie miejsce. Zdecydowanie ważniejszy okazał się kolejny sezon, również spędzony w F3000. W całej kampanii Hill zdobył 5 punktów więcej niż rok wcześniej, a mimo to przyciągnął uwagę Williamsa. Zespół z Grove zaoferował Damonowi testy, które otworzyły mu drogę do Formuły 1. Swój debiut Damon zaliczył w 1992 roku w upadającym Brabhamie, gdzie zastąpił Giovanni Amati, od której po 3 Grand Prix odeszli sponsorzy. Brytyjczyk potrzebował trochę czasu na adaptację, przegrywając ze swoim teammateem, Belgiem Erikiem van de Poelem, Kim? 8 pierwszych czasówek poza Grand Prix San Marino. Karta na dobre odwróciła się w Wielkiej Brytanii, gdzie Hill po raz pierwszy od inauguracji sezonu wprowadził Brabhama do wyścigu. Sztukę tę powtórzył w Grand Prix Węgier, jak się później okazało, ostatniej dla siebie rundzie w 1992 roku. Brabham po wyścigu na Hungaroringu wycofał się z dalszej rywalizacji, zaś przed Damonem otworzyła się niepowtarzalna szansa. Drugi kierowca Williamsa, Riccardo Patrese, wciąż nie miał podpisanego kontraktu na kolejny rok, a w wyniku zakontraktowania Alana Prosta opuszczenie szeregów stajni z Grove zapowiedział Nigel Mansell. Brytyjczyk nie chciał znów bratać się z Francuzem i odszedł do serii CART. A co z Patrese? Włoch zdecydował się przejść do Benettona, dzięki czemu angaż w ekipie z Grove otrzymał Damon. 4 lata w Williamsie to ciągła jazda na najwyższym poziomie, ukoronowana w 1996 roku tytułem mistrzowskim odebranym z rąk Michaela Schumachera, z którym Brytyjczyk przegrywał w dwóch poprzednich sezonach. Choć Hill miał wówczas przejechane w F1 5 sezonów, jego licznik wskazywał 36 lat. Ponadto Damon nie dogadał się finansowo z Williamsem w kwestii przedłużenia kontraktu, więc wydawało się, że będzie trzecim z rzędu mistrzem świata ze stajni z Grove, który odejdzie z F1 po zdobyciu tytułu. Tak się jednak nie stało i to pomimo tego, że na jego bardzo wysokie wymagania finansowe nie przystał ani McLaren, ani Benetton, ani nawet Ferrari. Hill chciał się jednak ścigać dalej, więc podpisał kontrakt z Arrows, zespołem, który w ciągu 20 lat tylko 3 razy zameldował się na podium wyścigu, a sezon przed przyjściem Damona zdobył 1 punkt.
Żeby było jeszcze zabawniej, na swojej chciwości Damon nic nie zyskał, bo w Arrows zarabiał tyle samo ile w Williamsie, czyli około 7 milionów dolarów rocznie. Arrows nie mógł oczywiście równać się z brytyjskimi gigantami ani z Ferrari i poza ciężkim do wytłumaczenia weekendem na Węgrzech, gdzie Damon o mały włos nie odniósł zwycięstwa, był to katastrofalny rok. Po sezonie Hill otrzymał propozycję od McLarena, jednak 2 miliony dolarów za sezon plus 1 milion za każde zwycięstwo nie przekonały mistrza świata z 1996 roku. Damon zdecydował się podpisać dwuletni kontrakt z Jordanem o wartości 10 milionów dolarów, jednak formy z Williamsa nie był w stanie odzyskać i opuścił F1 po roku 1999. A kogo wy pamiętacie i chcecie, abyśmy wzięli pod lupę? Sekcja komentarzy pod tym filmem należy do was, a jeśli spodobał się wam ten materiał, zostawcie łapkę w górę, dając nam znać, że chcecie więcej podobnych treści. Po jeszcze więcej ciekawego kontentu zapraszam was do naszych poprzednich materiałów oraz na nasze socjale TikToka, Facebooka oraz Instagrama. Na ten moment dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.